Diakon Małgorzata Gaś.
Dzisiaj jest czwartek, 20 stycznia 2022 roku. Niebiosa opowiadają chwałę Boga. To słowa z Psalmu 19, wiersz 2. Oddajcie pokłon temu, który stworzył niebo i ziemię, i morze, i źródła wód. Księga Objawienia Świętego Jana, 14 rozdział, wiersz 7. Według świadectwa Biblii Wszechmogący Bóg mocą swego słowa powołał świat do istnienia. Ukształtował góry, uporządkował wody, sprawił, że suchy ląd pokrył się roślinnością, napełnił ziemię różnorodnymi zwierzętami. Bogactwo Bożego stworzenia jest dla nas nie do ogarnięcia. Człowiek, który poznaje i nazywa otaczający go świat przyrody, oczarowany jest jego pięknem, doskonałością i złożonością. Wielkość i niezwykłość świata przekracza ludzkie możliwości poznania. Harmonia panująca w przyrodzie oraz zadziwiająca budowa i funkcjonowanie ludzkiego ciała powinny w nas wyzwalać wdzięczność i uwielbienie dla naszego Stwórcy. Bóg stworzył nie tylko kulę ziemską, ale cały wszechświat, którego wielkość jest dla nas niepojęta. Niebiosa opowiadają chwałę Boga, napisał król Dawid w Psalmie 19 i chciał w ten sposób zachęcić siebie i innych do podziwiania mądrości i potęgi wszechmogącego Stwórcy, Pana nieba i ziemi, któremu powinniśmy oddawać należną cześć i uwielbienie. Posłuchajmy kilku wersetów z tego 19 psalmu. Niebiosa opowiadają chwałę Boga, a firmament głosi dzieło rąk Jego. Dzień dniowi przekazuje wieść, a noc nocy podaje wiadomość. Nie jest to mowa, nie są to słowa, nie słychać ich głosu, a jednak po całej ziemi rozbrzmiewa ich dźwięk i do krańców świata dochodzą ich słowa. Tam na nich słońcu postawił namiot, a ono jak oblubieniec wychodzi ze swojej komnaty. Raduje się jak bohater, biegnąc swą drogą. Z jednego krańca niebios wychodzi i biegnie do drugiego krańca i nic się nie ukryje przed jego żarem.
A w psalmie 8 czytamy: Panie, władco nasz, jak wspaniałe jest imię Twoje na całej ziemi. Ty, któryś wyniósł majestat swój na niebiosa, z ust dzieci i niemowląt ugruntowałeś moc na przekór nieprzyjaciołom swoim, aby poskromić wroga i mściciela. Gdy oglądam niebo Twoje, dzieło palców Twoich, księżyc i gwiazdy, które Ty ustanowiłeś, czymże jest człowiek, że o nim pamiętasz, lub syn człowieczy, że go nawiedzasz? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od Boga, chwałą i dostojeństwem uwieńczyłeś go. Dałeś mu panowanie nad dziełami rąk swoich. Wszystko złożyłeś pod stopy jego. Owce i wszelkie bydło, nadto zwierzęta polne, ptactwo niebieskie i ryby morskie, cokolwiek ciągnie szlakami mórz. Panie, władco nasz, jak wspaniałe jest imię Twoje na całej ziemi. Pozwólcie, że jeszcze przypomnę Psalm 148. Alleluja! Chwalcie Pana z niebios, chwalcie Go na wysokościach, chwalcie Go wszyscy aniołowie Jego, chwalcie Go wszystkie zastępy Jego. Chwalcie Go słońce i księżycu, chwalcie Go gwiazdy świecące. Chwalcie Go najwyższe niebiosa i wody nad niebiosami. Niech chwalą imię Pańskie, bo On rozkazał i zostały stworzone. Ustanowił je na wieki wieczne. Ustalił porządek, który nie minie. Chwalcie Pana z ziemi, potwory morskie i wszystkie głębiny, ogniu i gradzie, śniegu i dymie, wichrze gwałtowny, co pełnisz jego rozkaz. Góry i wszystkie pagórki, drzewa owocowe i wszystkie cedry, zwierzęta i wszystko bydło, płazy i ptactwo skrzydlate, królowie ziemscy i wszystkie narody, książęta i wszyscy sędziowie ziemi, młodzieńcy, a także dziewice, starcy razem z dziećmi. Niech chwalą imię Pana, bo samo Jego imię jest wzniosłe. Chwała Jego jest nad ziemią i niebem.
Drodzy słuchacze, mam nadzieję, że psalmy, które wam dziś zacytowałam, pomogą nam jeszcze lepiej zrozumieć, jaka ma być nasza postawa wobec wszechmogącego Boga, Pana nieba i ziemi. Jemu, tylko Jemu powinniśmy pokłon oddawać. Niech wam błogosławi Bóg w Trójcy Świętej jedyny, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen.
Więcej materiałów na www.trojca.waw.pl.